Dzisiejszy konkurs będzie miał miejsce na najbardziej znanej polskiej skoczni w Zakopanem. Zawodnicy mówią, że jest dobrze osłonięta od wiatru i dlatego świetnie się na niej skacze.
Czas na pierwszego skoczka konkursu. Zobaczmy, jak daleko poleci.
Mała prędkość na początku. Znakomite lądowanie.
I ruszył.
Mocno wyszedł z progu. Znakomite lądowanie. Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Dobrze wyszedł z progu?
Na pewno nie był to krótki skok. Wystartował.
Wyszedł z progu?
To był daleki skok. Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik. W jego wypadku dużo zależy od prędkości najazdu. Mocno wyszedł z progu. To był daleki skok.